Witaj! Tematem mini wykładu są podstawy obliczeń chemicznych. Oglądając ten film dowiesz się, jak obliczyć ilości reagujących ze sobą substratów, a także ilości powstających produktów. Poznasz treść prawa zachowania masy i prawa stałości składu. Nauczę Cię także, jak obliczyć stosunki masowe czy określić skład procentowy danego związku. Stechiometria to dział chemii zajmującymi się obliczeniami chemicznymi. Podstawy obliczeń chemicznych opierają się na dwóch prawach. Pierwsze prawo to prawo zachowania masy, natomiast drugie prawo to prawo stosunków stałych. Prawo zachowania masy mówi, że w reakcji chemicznej masa substancji reagujących jest taka sama jak masa substancji powstających, a zatem masa substratów jest równa masie produktów. Jak to należy rozumieć? Spróbujmy przeanalizować przykład. Mamy reakcję otrzymywania dwutlenku węgla. C plus O dwa daje nam C O dwa. Wiemy, że spaleniu uległo czterdzieści gramów węgla i otrzymano w tym procesie sto dwadzieścia gramów dwutlenku węgla. Pytanie brzmi, ile tlenu wzięło udział w reakcji? Aby takie zadanie rozwiązać, musimy właśnie skorzystać z prawa zachowania masy. Wiemy, że masa substratów jest równa masie produktów. Substraty to węgiel i tlen. Na temat substratów wiemy tylko tyle, że wynoszą one czterdzieści gramów. Natomiast na temat produktów wiemy, że wynosi ich masa sto dwadzieścia gramów. A zatem możemy ułożyć następujące równanie. czterdzieści plus x równa się sto dwadzieścia. X oznacza nam masę tlenu, jaka wzięła udział w tej reakcji. A zatem x jest równe sto dwadzieścia minus czterdzieści, a to się równa osiemdziesiąt. I tyle tlenu także wzięło udział w reakcji otrzymywania stu dwudziestu gramów dwutlenku węgla. Poznajmy teraz treść drugiego prawa. Prawo stosunków stałych. Pierwiastki łączą się w danym związku chemicznym zawsze w określonych stałych stosunkach masowych. Oznacza to, że niezależnie od, ma-, od metody otrzymywania danego związku ma on zawsze taki sam skład. Na przykład tlen, którym oddychamy, to O dwa. Zawsze składa się z dwóch atomów tlenu. I ten sam tlen jest w Krakowie, w Warszawie czy w innym kraju. Podobnie z wodą. Woda zawsze ma skład z y, dwa atomy wodoru i jeden atom tlenu. Poćwiczmy teraz, jak obliczyć stosunki masowe. Poćwiczmy teraz, jak obliczyć stosunki masowe. Przeanalizujmy to na przykładzie dwutlenku węgla. Dwutlenek węgla to C O dwa. Pierwszą rzeczą, jaką musimy obliczyć, to określić stosunek ilości atomów węgla do tlenu. Pamiętaj, każdy stosunek, czy ilościowy, czy masowy, oznaczamy stosując symbol z dwukropku. Jak widzimy ze wzoru, mamy jeden atom węgla i dwa atomy tlenu, a zatem stosunek masowy wynosi jeden do dwóch.
Teraz musimy obliczyć masę, jaką dany pierwiastek ma w danym związku. Dlatego musimy policzyć, ile wynosi masa węgla, jest to masa jego atomowa, czyli dwanaście, i masa tlenu, która wynosi szesnaście. Ponieważ mamy dwa atomy tlenu, musimy tą, tą masę szesnaście przemnożyć razy dwa. Dlatego też otrzymujemy trzydzieści dwa. W związku z tym stosunek wynosi dwanaście do trzydziestu dwóch. Jeżeli istnieje możliwość, należy to skrócić. Gdy podzielimy to przez cztery, uzyskamy stosunek trzy do ośmiu, a zatem stosunek węgla do tlenu wynosi trzy do ośmiu. Prawo stałości składu jest nam także potrzebne, aby obliczyć skład procentowy danych pierwiastków w związku chemicznym. Spróbujmy zrobić przykład. Oblicz skład procentowy wodoru i tlenu w wodzie. Jak rozwiązać to zadanie? Aby rozwiązać to zadanie, musimy najpierw obliczyć masę cząsteczkową wody. Masa cząsteczkowa wody to suma mas atomowych wszystkich pierwiastków wchodzących w jej skład. Jeśli nie pamiętasz, jak obliczyć masę cząsteczkową, oglądnij film o budowie atomu. Masa atomowa tlenu to szesnaście unitów, masa atomowa wodoru natomiast jeden unit. Ponieważ woda zawiera dwa atomy wodoru, wartość masy atomowej dla tlenu musimy pomnożyć razy dwa. Dlatego też masa cząsteczkowa wody to dwa plus szesnaście równa się osiemnaście unitów. Gdy mamy już całą masę cząsteczkową, możemy ułożyć proporcje. Pierwsze, pierwsze równanie w naszej proporcji to osiemnaście unitów stanowi sto procent. Pamiętaj, cała masa cząsteczkowa to zawsze jest sto procent. Teraz, jeżeli chcemy określić, jak, jaki jest skład procentowy danego pierwiastka, musimy wiedzieć, ile w tych osiemnastu unitach jest danego pierwiastka. A zatem, jeżeli wiemy, że tlenu było szesnaście unitów, możemy napisać taką proporcję. osiemnaście to sto procent, to szesnaście unitów jest x. Jeżeli to wymnożymy, otrzymamy, że tlenu jest osiemdziesiąt osiem i dziewięć dziesiątych procent. Teraz spróbujmy obliczyć tlen. I znowu, pierwsze równanie w proporcji to osiemnaście unitów jest sto procent. Wodoru są tylko dwa unity, a zatem dwa razy sto procent jest równe osiemnaście x, a zatem x jest równe jedenaście i jeden dziesiątych procent. Tyle wynosi wodór. Jeśli w danym związku mamy tylko dwa pierwiastki, możemy obliczyć także to w inny sposób. Pierwsza część obliczeń jest dokładnie taka sama, jak obliczaliśmy zawartość tlenu. Jeżeli mamy wtedy osiemdziesiąt osiem i dziewięć dziesiątych procent, wiemy, że to jest tlen. Jeżeli cała, cały związek ma sto procent, to jeżeli sto procent odejmiemy, od stu procent odejmiemy osiemdziesiąt osiem i dziewięć dziesiątych, uzyskamy wtedy zawartość drugiego pierwiastka, czyli jedenaście i jeden dziesiątych procent. Pamiętaj, rozwiązując takie zadania, unity musisz napisać pod unitami, a procenty pod procentami.
Wiesz już, jak obliczyć skład procentowy związku. Teraz powstaje pytanie, jak obliczyć, ile cząsteczek czy atomów zawartych jest w danej masie związku. Żeby to obliczyć, musimy poznać pojęcie mola i liczbę Avogadro. Mol jest jednostką liczności materii zawierającą liczbę cząsteczek taką samą, jaka jest zawarta w dwunastu gramach izotopu węgla C dwanaście. jeden mol ma sześć przecinek zero dwa razy dziesięć do dwudziestej trzeciej cząsteczek. Jest to tak zwana liczba Avogadro. Liczbę moli możemy obliczyć w następujący sposób, korzystając ze wzoru, który widzisz na ekranie. N, czyli liczba moli, jest równa M S, czyli masie substancji, podzielonej przez masę molową, czyli duże M. Masa molowa jest to masa jednego mola atomów cząsteczek. Ma ona jednostkę gram na mol. Liczbowo jest ona równa masie cząsteczkowej w przypadku cząsteczek i masie atomowej w przypadku atomów. Spróbujmy zrobić przykład. Oblicz, ile cząsteczek jest zawartych w sześciu gramach wody. Aby rozwiązać to zadanie, potrzebujemy obliczyć masę molową, jaką ma woda, i wykorzystać liczbę Avogadro. A zatem jeden mol jest równy sześć przecinek zero dwa razy dziesięć do dwudziestej trzeciej cząsteczek. Obliczmy teraz masę molową wody. Woda składa się z dwóch atomów wodoru i jednego atomu tlenu. Dlatego jej masa molowa wynosi dwa razy jeden plus szesnaście, a to się równa osiemnaście gramów na mol. Możemy teraz ułożyć proporcje. Jeżeli wiemy, że masa molowa wynosi osiemnaście gramów na mol, oznacza to, że jeden mol ma masę osiemnastu gramów. Z liczby Avogadro wiemy, że jeden mol zawsze zawiera sześć przecinek zero dwa razy dziesięć do dwudziestej trzeciej cząsteczek, a zatem osiemnaście gramów ma, mas, ma cząsteczek w sobie sześć przecinek zero dwa razy dziesięć do dwudziestej trzeciej. To jest pierwsze równanie w proporcji. Natomiast drugie to ile jest naszych cząsteczek, czyli pod cząsteczkami wpisujemy x w sześciu gramach. Jeżeli to wymnożymy, uzyskamy, że w sześciu gramach wody zawarte jest dwa razy dziesięć do dwudziestej trzeciej cząsteczek. Zadania obliczeniowe w chemii opierają się także na interpretacji ilościowej równań reakcji. Spróbujmy zatem nauczyć się, jak można zinterpretować w sposób ilościowy równanie reakcji. Przeanalizujmy przykład otrzymywania wody. Reakcja wygląda w następujący sposób. dwa H dwa plus O dwa daje nam dwa H dwa O. Interpretacja cząsteczkowa to dwie cząsteczki wodoru reagują z jedną cząsteczką tlenu i powstają nam dwie cząsteczki wody. Interpretacja cząsteczkowa wyrażona w atomowych jednostkach masy jest następująca. cztery unity wodoru reagują z trzydziestoma dwoma unitami tlenu i otrzymujemy trzydzieści sześć unitów wody. Możemy także zastosować interpretację molową. Dwa mole wodoru reagują z jednym molem tlenu i powstają dwa mole wody. Wykorzystując teraz znajomość masy molowej, możemy napisać, że cztery gramy wodoru reagują z trzydziestoma dwoma gramami tlenu i powstaje trzydzieści sześć gramów wody.
Podsumowując, co należy zapamiętać z powyższego wykładu? Jak brzmi prawo zachowania masy i prawo stosunków stałych? Co to jest mol? Ile wynosi liczba Avogadro? Oraz jak poprawnie zinterpretować ilościowo równanie reakcji chemicznej. A teraz sprawdź swoją wiedzę i zobacz, co zapamiętałeś.